Hej, siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj wódką testowaną będzie Soplica. Jest to cytryna, cytryna z maliną. I tutaj widzicie, jest jakiś dziwny budynek opuszczony, opuszczony jakiś, jakaś melina. Przeczytałem tutaj, nie wiem to, skąd to się tu wzięło. Jakieś chujstwo stare. Halo, jest ktoś tam do chuja? Nie, chyba nikogo nie ma. Testujemy. Naprawdę dobrze weszła mi. Sorki. Zajebista wódeczka. Naprawdę cytryna z, ma z maliną zajebiście się komponuje. Mamy tutaj dwadzieścia osiem procent, jest to mało jak na wódkę. Bo to jest oczywiście kolorowa, smakowa, więc zawsze ma y, taka skurwiała flaszeczka mniej od takiej czystej. Wystawiam tutaj notę, notę sześć na dziesięć. Bardzo mi smakuje ten smak. Dobra, wódeczka. Niestety wszystko co dobre kiedyś się kończy i taka flaszeczka leci teraz w krzaki. Dziękuję za oglądanie tego filmu.